Już tylko kilka dni pozostało na zgłoszenie swoich pomysłów do pierwszej edycji Strzegomskiego Budżetu Obywatelskiego. W celu zapoznania się mieszkańców ze szczegółami tego społecznego przedsięwzięcia utworzono specjalną zakładkę na stronie internetowej www.strzegom.pl oraz w BIP pod tytułem Budżet Obywatelski Miasta Strzegom 2015, w której znajdziecie Państwo wszelkie potrzebne informacje. Realizacja budżetu obywatelskiego będzie polegała na przeznaczeniu części dochodów własnych gminy, to jest 300 tysięcy złotych, na realizację zadań o charakterze inwestycyjnym zaproponowanym przez mieszkańców i organizacje pozarządowe. Całkowity koszt realizacji pojedynczego projektu nie może być wyższy niż 300 tysięcy złotych. Kwoty tej także nie może przekroczyć łączna wartość wszystkich wybranych do realizacji projektów. Propozycje zadań możliwe do realizacji pod kątem prawnym i technicznym zostaną później poddane głosowaniu mieszkańców. Zrealizowane zostaną te, które uzyskają najlepszy wynik w głosowaniu mieszkańców. Własne projekty zadań do budżetu można zgłaszać w punkcie konsultacyjnym w Wydziale Obsługi Interesantów Urzędu Miejskiego w Strzegomiu w ostatecznym terminie do 6 lutego. Głosowanie mieszkańców na projekty odbędzie się w terminie od 2 do 8 marca w lokalu wyborczym w Urzędzie Stanu Cywilnego w Strzegomiu.